Hej, cześć, witajcie kochani. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie na marzec, brak kontaktu i co dalej. Jest to czytanie na marzec, także pamiętajcie o tym, że będzie ono rezonować właśnie w miesiącu marcu. Czytanie będzie polegać na wybraniu grup. Będziemy mieli 4 grupy. Wykładam po 4 karty. Wymyślicie o tej osobie. Teraz pomyślcie. Wyobraźcie sobie tę osobę i zadajcie pytanie, czy ta osoba się do mnie odezwie. To jest czytanie na brak kontaktu. I oczywiście zachęcam Was do zobaczenia opisu, są tam ważne informacje na mój temat, tak jak zawsze. Także tyle słowem wstępu, bo zawsze się rozgaduję i to wychodzi bardzo długo. Więc zaczynamy. Brak kontaktu. Grupa numer 1. Czasówkę oczywiście dam w opisie, jak żeby nie inaczej, bo zawsze daję opisy, czasówki specjalnie dla Was, kochani. Dobra, grupa numer 1. 4 karty. Czy osoba, o której myślę, grupa numer 1 się odezwie? Wisielec. Brak kontaktu. Czemu te karty tak są śliskie? O, wieża. Odezwie się, ale to będzie agresja pasywno-agresywna. Agresja pasywno-agresywna, komunikacja pasywno-agresywna. Typu, nie wiem, może być coś związane z pracą, może razem pracowaliście, może to był jakiś romans pracowy, nie wiem, nie zgaduję. Natomiast może tak być. No ta osoba będzie chciała coś... No ta osoba w każdym bądź razie będzie tutaj chciała coś wyjaśniać, dojść do jakiegoś porozumienia, może byliście właśnie tutaj w konflikcie, ale to nie będzie na takiej zasadzie, że ta osoba będzie chciała zażegnać konflikt, wręcz przeciwnie, będzie tutaj broniła bardzo swojej racji. Więc jeżeli pytacie grupa numer 1, czy ta osoba się odezwie, tak, odezwie się, ale to będzie taka komunikacja, taka ja postawię na swoim i w zasadzie to tyle. <laughs> Także tak wygląda grupa numer 1. Grupa numer 2. Karty same wypadły. Dobra, ja więcej nie dobieram. Wypadły 3, to niech będą. Przeprosiny. Przeprosiny. Przeprosiny, zaręczyny. Nie no, śmieję się. Nie. W grupie numer 2 osoba się do Was odezwie. Osoba wracająca. Osoba, która będzie chciała odnowić kontakt. Jeżeli była jakaś separacja, bo może być to związek małżeński, to oczywiście tutaj będzie powrót tej osoby, możliwe udanie się na terapię, bo tutaj właśnie jest pokazane, że jakaś osoba będzie tutaj, znaczy potrzebować na przykład konsultacji, tak? Czyli na przykład, nie wiem, pójdziesz na terapię albo ta osoba pójdzie na terapię i tutaj będzie chciała do Ciebie wrócić <laughs> odmieniona, odmieniona, tak? Przynajmniej tutaj będzie Ci to obiecywać. Także no tutaj kontakt będzie. No i szykuje grupa druga na przeprosiny. Grupa numer trzecia. Grupa numer trzecia. Patrzymy. Grupa numer 3. No moje. Ale będzie kontakt. Okej. O, grupa numer 3. No wy macie tutaj jakiegoś, pytacie się o jakiegoś młodziaka. <laughs> Ojejku, młodziaka, młodziaka. Grupa numer trzecia. No, odezwie się oczywiście z taką propozycją, że wiecie, żal nie zrezygnować. O, powiem tak. No tak, tutaj w grupie trzeciej również ten kontakt na marzec będzie. Od osoby młodszej. Nie wiem, jeżeli tutaj nie mieliście kontaktu na przykład z młodszym rodzeństwem, tak, bo tutaj też może się to pokazywać, no ten kontakt będzie. No, tak, będzie tutaj taka, jeżeli chodzi romantycznie, będzie tutaj naprawdę taka propozycja, mogą być jakieś takie, wiecie, ktoś może Wam, no tutaj mi się pokazuje <laughs> taka osoba, która, wiecie, Wy się jej podobacie i ona Wam, i Wy to wiecie, no i Wy czekaliście, czy ta osoba się odezwie i tak dalej, i tak dalej. Tak, grupa numer 3, tutaj na pewno ta osoba będzie chciała się odezwać, będzie chciała Was gdzieś zaprosić, nawiązać jakąś współpracę, no i jest to osoba, która jest Wami w jakiś sposób zauroczona. Może być to osoba młodsza. Grupa numer 4, ostatnia grupa. Ostatni będą pierwszymi. Pamiętajmy to. I grupa numer 4 to zagadka. I tak i nie. Wiecie dlaczego? Tutaj w grupie czwartej no pokazuje mi się jakiś narcyz. Jakaś osoba, która wie, że źle zrobiła i będzie czekać na przeprosiny swoje. Nie wiem, może Was przeprosić, tak i nie, ale to nie będzie jakieś szczere.
Tutaj jest coś w ogóle ukrytego. Także mówię, intencje tej osoby mogą być nieszczere nawet jeżeli czekacie na kontakt, tak? Tutaj coś się wydarzyło takiego, że no też jakiś wracacz, też jakaś osoba, która będzie chciała jakiś kontakt nawiązać, ale no nie będzie on szczery. Nie będzie. No. Może być też tak, że nie personalnie w cztery oczy, tylko wiecie, pisany. Pisanie. W sensie nie spotkamy się, ale sprawdzę, co u ciebie, czy tam masz kogoś, czy tam w ogóle co ci się wiedzie, wiecie. <laughs> W taki sposób, to taki, wiecie, narcyzik może trochę. Takie nie bardzo. Dobrze. Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za to czytanie. Szybkie, szybciutkie. No. Super, dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie, lajki w górę, jeżeli chcecie część czytania. Dziękuję, cześć, do zobaczenia.